Dzisiaj obchodzimy uroczystość wniebowstąpienia Pana Jezusa do nieba. To bardzo ważny moment dla apostołów, dlatego że ten, który im towarzyszył przez trzy lata, który z nimi chodził, uczył ich, dla, który był dla nich mistrzem, kimś bliskim, ważnym, znika. I zostają z tym właśnie pytaniem, co dalej. Jak teraz mają kochać, jak służyć Jezusowi, kiedy Go już nie ma w taki sposób fizyczny przy nich. Wiemy, że apostołowie mieli taką trudność, kiedy Jezus umarł, że ukryli się w wieczerniku, nawet kiedy zmartwychwstał, jeszcze przed zesłaniem Ducha Świętego, gdzieś się gubili, to szli na ryby, to nie wiedzieli, co robić, że, że ten brak Jezusa wywiera na nich jakiś, jakąś, jakiś wpływ, jakąś trudność, z którą się muszą mierzyć. I teraz właśnie Jezus odchodzi do nieba, do Ojca. Ten obraz odejścia, on myślę nie dotyczy tylko apostołów, ale też każdego człowieka, że wiele osób odczuwa jakieś oddalenie Boga, Jego nieobecność, jakoś trudno im uwierzyć też, że Bóg jest z nimi cały czas. No i powstaje pytanie, bo czytamy w Ewangelii, niektórzy jednak wątpili. Co rodzi się w sercu apostołów, co rodzi się w sercu człowieka, jakie pytania sobie zadaje? Może właśnie takie, czy Bóg rzeczywiście jest tak odległy? Czy Jezus, Syn Boży, opuścił nas i już się nami nie przejmuje, nie interesuje? Być może takie i wiele innych pytań rodzi się na podstawie tej Ewangelii, którą dzisiaj czytamy, którą dzisiaj rozważamy w Kościele. Ale można też spojrzeć na to w inny sposób. Może właśnie to wniebowstąpienie Jezusa to znak dla apostołów, że dojrzeli już do, samo, do samodzielności, że mają wszystko, czego potrzebują, żeby kontynuować tą misję Jezusa, tą misję, którą razem z Nim wypełniali. Że teraz właśnie muszą w to uwierzyć.
Mają przecież też zapewnienie, że Jezus będzie im towarzyszył, że będzie im towarzyszył nieustannie. Swoją obecność będzie objawiał może już w inny sposób, tym razem w dziełach, które będą czynić za sprawą Ducha Świętego, w jakiejś codzienności, codziennych oznakach Jego prowadzenia. Że Syn Boży nie wcielił się w człowieka, aby przynieść obietnicę, a później, a później nas porzucić, ale jakoś prowadzi nas do dojrzałości w wierze, abyśmy razem z Nim mogli kontynuować Jego dzieło. Że my też jesteśmy zaproszeni do tego dzieła, które pełnili apostołowie. Jezus poleca apostołom: idźcie więc i nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Zatem pragnie, aby Jego dzieło było kontynuowane, aby nie zostało porzucone. Chce, aby Kościół, który zapoczątkował, się rozwijał, aby przez chrzest byli włączani w ten Kościół Jego nowi członkowie. Więc Jezus chce, aby uczniowie wiernie kontynuowali Jego nauczanie. Czytamy: uczcie zachowywać wszystko, co wam przekazałem. Tak mówi Jezus. W ten sposób jakby przekazuje im swoje dziedzictwo. To, co wam przekazałem, teraz wy uczcie zachowywać. Przekazujcie dalej to dziedzictwo. To jest wasze nowe zadanie. A w pierwszym czytaniu dowiadujemy się również, że ze świadectwa aniołów ten Jezus wzięty od was do nieba przyjdzie tak samo, jak widzieliście go wstępującego do nieba. Czyli odejście Jezusa do Ojca nie kończy Jego misji. Odejście Jezusa wiąże się z obietnicą Jego powrotu, że nastąpi jakieś domknięcie tego, tego dzieła, które, które dokonał, że On nie znika, nie zostawia nas samych. Ale otrzymujemy obietnicę, nadzieję, która, którą żyjemy, która przy, że przyjdzie powtórnie, aby dokonać tego zbawienia, dokończyć właśnie tego dzieła, które rozpoczął, w którym chce nas wszystkich zbawić, chce nas wszystkich przyprowadzić do Ojca. I obyśmy byli przygotowani na to spotkanie z Jezusem. Z Jezusem, który jest naszym mistrzem i naszym bratem.
Wsparcie naszych patronów pozwala nam na głoszenie Ewangelii w internecie, również przez to nagranie. Dziękujemy.